Otwieramy wszystkie kalendarze adwentowe z LEGO oprócz Friendsów.
No ej!
Dzień dziewiąty. Tak prezentują się wszystkie okienka z dziewiątego dnia, no i omówmy je sobie pokrótce. Na ostatnim miejscu plasuje się okienko z Disneya. No jest średnio, jest to po prostu niedokończony kominek. Będziemy mogli go wypełnić jakimiś skarpetami i ozdobami, dopiero rzeczami z innych okienek, więc no słabo. Kolejne od końca są Star Warsy, no i chciałbym dawać Star Warsy wyżej, ale dostajemy tu po prostu skrzynkę i trzy elementy droidów. Mianowicie czarną nóżkę, złote nogi B1 i biały torsik B1. Lepsze niż Disney, bo klocki nie są pospolite, ale z tych pojedynczych elementów nawet nie złożycie droida. Na miejscu trzecim znajduje się Harry Potter i dostajemy tutaj dwa klocki. Co prawda klocki z drogiego zestawu, jakim był Bank Gringotta, bardzo ładnie zadrukowane, ale nadal to są po prostu dwa klocki. No ale przez nadruki są wyżej niż reszta. Na miejscu drugim Lego City i mamy tutaj ziomala w stroju Renifera. Jest to kolejne okienko, które przygotowuje nas do przyszłorocznej serii minifigurek. Bardzo fajna maska Renifera, zadrukowany obustronnie torsik, no i alternatywny grymas na buźce. Miejsce pierwsze zajmuje zasłużenie dzisiaj Minecraft. Mamy tu Steve'a w świątecznym sweterku, oczywiście obustronnie nadrukowanym. Sam Steve dzierży w dłoniach diamentowy kilofik oraz mam wrażenie, że to jest element diamentów, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Oraz takie coś, co ma na sobie aż trzy nadruki. Dwa są na brickach i jeden jest na plejcie. Nie wiem dokładnie, co to jest, więc dajcie proszę znać, co to jest. Moich faworytów już znacie, a teraz wy musicie dać znać, które z tych okienek jest najlepsze, a które jest najgorsze.